Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Avatar World. Ja jestem Sylwia Testuje, no i zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym to będzie kolejny update. Widzimy już go tutaj na samym środku, a będzie to, moi drodzy, jakieś biuro, w którym są pracownicy. Ja robię update, 4 razy 2 to oczywiście 8. Gierka już mi się zaktualizowała, widzimy tutaj mnóstwo napisów new, ale na początek wejdźmy właśnie do tego budynku. Słuchajcie, z tego co widzimy, no to jest on dosyć ładny. To jest pierwsze pomieszczenie. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, gdzie już są pracownicy. Przechodzimy w bok, mamy kolejne biura. Ej, to wygląda naprawdę nieźle. Tutaj mamy chyba taką jakąś kuchnię, kolejne biuro, no i na samym końcu, chyba jeszcze za tą salą taką, mamy tutaj jakąś panią chyba dyrektor. Może to ona będzie mogła mnie tutaj zatrudnić, słuchajcie, ale ja tutaj powinnam z nią nieźle porozmawiać, no ale słuchajcie, skoro nowe miejsce, to również nowe sekrety. Zacznijmy sobie najpierw od tego miejsca, spójrzcie tutaj, zaznaczyłam Wam kółeczkiem miejsce, w które będziemy musieli wkładać długopisy, długopisy w przeróżnych kolorach. Pierwszy długopis jest już tutaj na biurku w kolorze złotym. Kolejne długopisy mamy tutaj w pudełku. Sprawdzimy, czy one pasują. Sprawdźmy zatem. A, słuchajcie, chyba nie, to nie są te długopisy. Zatem musimy szukać jeszcze dalej. Okej, widzę długopis. Zobaczcie, tutaj za tą szybą, tylko że ta szafeczka jest zamknięta na kłódkę. Musimy znaleźć teraz jakiś kluczyk. No dobra, aby go zdobyć, musimy tutaj zajrzeć na tę tablicę, poodsłaniać sobie te mniejsze karteczki, a następnie po kolei musimy wykonywać zadania. Pierwsze zadanie to jest zadanie, zobaczcie tutaj jakby śmietnik. Wówczas musimy sobie wziąć jakąś karteczkę, wrzucić do śmietnika, no i proszę bardzo, kartka nam spadła. Następne karteczki, jakie tutaj widzę, to mamy drukarkę, mamy telefon. No dobra, w takim razie przechodzimy tutaj obok, naciśnijmy sobie na tę drukarkę, wydrukowała nam się kartka. Teraz bierzemy do ręki słuchawkę. Zobaczcie, kartka z drukarką nam spadła. Jeżeli weźmiemy słuchawkę, to musimy po prostu zadzwonić. Kolejna karteczka nam spadła. Kolejna rzecz to jest niszczarka, zatem wkładamy do niszczarki tutaj karteczkę i kolejna karteczka nam spadła. Teraz siadamy do komputera, coś tam sobie poklikajmy. Słuchajcie, wszystkie kartki nam spadły, no i pojawił nam się kluczyk. Co za tym idzie? Fajnym sekretem jest właśnie szukanie kluczy tutaj. No dobra, otwieramy sobie tutaj tę szafeczkę. Słuchajcie, udało się, tadam, tadam. No i mamy teraz niebieski długopis, który na pewno będzie nam potrzebny. Idziemy tutaj do pani dyrektor. Niebieski długopisik ląduje oczywiście tutaj na tym pierwszym miejscu. Idziemy sobie powoli odkrywać kolejne sekrety.
Na samym wejściu zobaczcie, jakie piękne jest akwarium. No i tutaj chowa się jeden z długopisów. Bierzemy sobie, słuchajcie, tutaj podchodzimy do tego pudełeczka, naciskamy na nie, no i mamy to. Czerwony długopisik był schowany w takiej skrzyni w środku akwarium. Znowu wracamy do pani dyrektor. Słuchajcie, te sekrety są tutaj naprawdę nieźle poukrywane. Musimy się nieźle natrudzić, aby je rozwiązać. No i teraz kolejną rzeczą będzie tutaj ta wielka tablica. Od razu Wam powiem, że za tą tablicą kryje się ostatni długopis. Chodźcie razem ze mną do kuchni. Otwieramy sobie lodóweczkę i mamy tutaj kółeczko. Kółeczko będzie nam potrzebne, aby naprawić to i zamontować tutaj kółeczka. Kolejne kółeczko powinno być gdzieś na półce. Poczekajcie, o właśnie, jest tutaj. A ostatnie kółeczko znowu musimy się przenieść do akwarium. Tylko poczekajcie, czy ono jest w akwarium, czy tutaj obok? Tutaj obok, zaraz przy tych ulotkach mamy dwa ostatnie kółeczka. Zatem wracamy tutaj do naszej sali konferencyjnej. Kółeczko instalujemy sobie tutaj. No i mamy to. I słuchajcie, teraz możemy tą tablicą sobie przesuwać. No i mamy to. Ostatni długopisik w przepięknym fioletowym kolorze. No i idziemy sobie teraz tutaj do naszego biura. Jak widzicie, brakuje tutaj tylko jednego długopisu. Co za tym idzie? Wkładamy go sobie. Co zrobi nasza szefowa? Musimy go tutaj wsadzić. Ej, jest! Udało się, słuchajcie. Szefowa aż wstaje z fotela i ma tutaj dla nas jakąś teczkę. Ej, czy to oznacza, że ja właśnie zostałam tutaj zatrudniona? A słuchajcie, byłoby super. Zobaczmy, co my mamy w tej teczuszce. Otwieramy. Ej, słuchajcie, o, chyba faktycznie zostałam zatrudniona. Dostałam strój. Okej, okulary, buty, to są skarpetki. I patrzcie na to, jaki elegancki czarny strój. W zasadzie to jest taki garnitur. I ostatnia rzecz, jaką tutaj mam, to jest zegarek na rękę. O wow, patrzcie na to. Czy ja mogę go założyć? Chyba w ten sposób. Poczekajcie. Moje rzeczy sobie schowam z powrotem tutaj do tej teczuszki. No i jestem. Słuchajcie, udało się. Zostałam chyba właśnie zatrudniona. Ej, co jest grane? Ja sobie od razu mogę usiąść tutaj na tym fotelu i rozwiązywać kolejne zagadki. No dobra, już Wam mówię, co będziemy teraz robić. Otóż na biurku znalazłam pieczątki. Pieczątkę w kolorze zielonym oraz pieczątkę w kolorze czerwonym. Pobawmy się tymi pieczątkami. Weźmy sobie tutaj jakąś kartkę z tego stosiku. Weźmy sobie zieloną pieczątkę. No i proszę bardzo, pieczątka jest już zrobiona. Odłóżmy sobie to tutaj. Kolejna kartka i weźmy sobie teraz czerwoną pieczątkę. Wow, zobaczcie, jaka piękna. Chyba w takim jakby kształcie trójkąta. Odkładamy sobie tę karteczkę. No i ja zadowolona, słuchajcie, mogę sobie teraz usiąść przy tym biureczku, no i dalej zarządzać. Dobra, odkryjmy kolejne sekrety w tym pomieszczeniu. Ten obraz.
Wow, się rusza, patrzcie na to. Mamy teraz tutaj jakiś safe. I poczekajcie, ale jaki ja mam tutaj wybrać numer? Mam sprawdzać każdy numerek. Tych numerków na szczęście nie jest zbyt dużo. Poczekajcie, zaraz Wam zdradzę, jaki to powinien być dokładnie numerek. 1, 3. Następnie na trzecim miejscu musi być 0. No i sprawdźmy sobie, który po kolei teraz numerek na ostatnim miejscu otworzy mi ten safe. Poczekajcie, czy ja muszę coś tutaj nacisnąć. 1, 3, 0, 4. Tadam, tadam. Cóż my tutaj mamy? Jest akwarium. Ło, jest ramka ze zdjęciem chyba jakichś najbliższych i kubek. I to nie byle jaki, bo to jest złoty kubek. Ulala, słuchajcie, kubek prawdziwego prezesa. A to akwarium to powinniśmy chyba zabrać i zabrać je tutaj na sam początek. Idealnie będzie tutaj nam pasować, gdzie możemy włożyć na przykład tę taką piękną rozgwiazdę. Czy tutaj mamy jeszcze jakieś sekrety? Możemy porozmawiać sobie tutaj z tą pracownicą. Możemy nawet troszeczkę ulala poplotkować. Ona tutaj bardzo mocno pracuje. Co my tutaj mamy? Jeszcze jakieś gazetki, ulotki. Dosyć sporo tego tutaj mamy. Możemy sobie poprzeglądać każdą gazetkę i wszystko posprawdzać. Tutaj już sobie wszystko sprawdziliśmy, ale wiecie co ja tutaj znalazłam? Takie piękne maskotki. Nie mam pojęcia, skąd one się tutaj wzięły, ale mamy maskotkę, która przedstawia jakąś lalkę. Jest też króliczek. Może zróbmy sobie tutaj taką oddzielną półeczkę, gdzie je wszystkie pięknie poustawiamy. Znalazłam kolejną maskotkę, jest tutaj za szybą, to jest taki robaczek. Na górze mamy kolejnego pluszaka, króliczka. Sprawdźmy w ogóle, ile uda mi się tutaj tych pluszaków znaleźć. Lecimy dalej. Tutaj mamy, no nie wierzę, kolejnego takiego śmiesznego robaka. W kuchni chyba nie ma żadnej maskotki, w lodówce też nic nie mamy. Zobaczmy jeszcze w szafkach. O, szafka jest pusta. Tutaj mamy kolejną maskotkę. Wiecie co? Ta maskotka troszeczkę mi przypomina tę panią dyrektor. Zobaczcie, podobna fryzura, kolczyki, podobny strój. To chyba ewidentnie musi być właśnie ona. I co udało mi się znaleźć? Dwie maskotki tej pani, dwa króliki i dwa robaki. Co oni jedzą tutaj w tym biurze? Chciałabym zobaczyć lody. Ej, mamy dwa smaki lodów. Jaki piękny jest ten lód, taki jakby tęczowy. Jest naprawdę, słuchajcie, przepyszny. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś takiego różowego lodzika, to sobie go też posmakujmy. To jest chyba lód jakiś malinowy. Nie miałam pojęcia, że ludzie w pracy w takim biurze jedzą na przykład lody. Na górze mamy jakieś kolejne przekąski, to są chyba jakieś chipsy.
I mamy tutaj jeszcze jakiegoś takiego fajnego, ciemnego batonika. Czy możemy sobie zrobić kawkę w tym biurze? Sprawdźmy. A, wzięłam kubeczek, nalałam sobie kawki do kubeczka. Da radę to zrobić. Możemy również usiąść sobie na takim stanowisku, założyć sobie słuchawki, wziąć telefon do ręki, no i słuchajcie, zacząć rozmowę. Możemy tutaj pracować właśnie chyba jako jakaś infolinia, jako jakaś pomoc na infolinii. I tych stanowisk tutaj mamy naprawdę dosyć sporo. Możemy ściągnąć sobie tutaj tą tablicę. Oczywiście, że możemy. Czy możemy na niej coś napisać? Niestety nie. Tutaj chyba możemy zadziałać jakimś... O, wyświetlaczem! Właśnie. Mamy tutaj jakieś mega dziwne i mega, ups, trudne wykresy do zinterpretowania. Mamy tutaj tego dosyć sporo. Po drugiej stronie mamy tą naszą tablicę i chyba na tej tablicy, o właśnie, możemy sobie coś napisać albo narysować. Z pisaniem tutaj jest dosyć trudno. Poczekajcie, bo za każdym razem jak chwycimy ten pisak, to on po prostu zaczyna pisać i z pisaniem jest naprawdę dosyć kłopot. No i na końcu najważniejsze miejsce, czyli oczywiście moje biuro, gdzie zajęłam miejsce tej oto pani dyrektor. Ona już przeszła na emeryturę, teraz ja tutaj pracuję. Zagadki rozwiązane. Dajcie koniecznie znać, czy podoba Wam się ten dodatek, czy rozwiążecie tak jak ja wszystkie sekrety i oczywiście dajcie znać, czy Wam pomogłam. Na koniec dnia zorganizowałam jeszcze zebranie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pa, pa!